Siema. Paczuszka z Ali. Standardowo. Dobra, tu będą jakieś wisiorki męskie. Pseudo zęby rekina. Taki jadeitowy chyba to się mówi. Na fioletowy. Następnie mamy czarny. I o, czy mówi oko tygrysa? To sobie otworzymy. Takim fajnym sznureczkiem. Nie wiem po co ta regulacja, ale tutaj mamy taką. Dobra, jedziemy dalej z wisiorkami. Czy aż tyle wisiorków zamówiłem? Taki zielonkawy jeszcze. A, jeszcze jeden. Taki śmieszny drewniany żołądek. Coś ponoć nawet rozkręca. No, dosyć, dosyć grube. Może być ciężko. Także to tyle. Elo.